No dobra, lecimy. Mam nadzieję, że lecę dobrze. Bo nie chciałbym wyjść w jakimś... What the fuck is that? Tam się można... Będę musiał tam tą wyspę sprawdzić, czy tam się da dostać. Bo widzę, że tam są jakieś ruiny. Więc tam coś może być ciekawego. Słoneczne ziele. O! Pęziątka. Dobra, czas usmażyć pełzacza. Albo i kilka pełzaczy. Okej. Dobra. Pełzacze sobie radośnie płoną, więc teraz mogę sobie tutaj spokojnie pozbierać. Ziółka. O. Po prostu. Dobra, tędy do Bakareszu, czy... No. Dobrze idę. Ech, Bakaresh, czarni magowie, czyli wyczuwam, że będzie sporo walk. Jak będę oswobadzał. Chociaż teoretycznie nie muszę oswobadzać miast. O, tutaj jest Snikar. A, to spoko. Od razu do niego wstąpię. Zobaczę, czego się dowiedział.
Hej ty, co się tak skradasz?
Bo mogę. To, że ty się nie możesz skradać, to już nie moja wina.
Nazywam się Sinikar, a to
Szkoda, że nie.
Ta, tylko niczego.
Przysyła mnie teraz. Chcemy zająć Bakaresh. Co ty na to? Jesteś zainteresowany?
Na pewno dobrze to przemyśleliście?
Wchodzisz w to.
Będziemy potrzebować pomocy niewolniku. Możesz swobodnie poruszać się po mieście. Odszukaj niewolnika, gotowego na walkę u naszego boku. Takiego, który przekona innych więźniów, a ja tymczasem udam się do...
Mhm. Dobra, czyli on wraca. Zasadniczo, jeśli nie pójdzie stroną, że tak powiem, z dupy, to powinien przeżyć. Okej, ale ja mogę sobie polecieć już do Bakareszu. O, Benito. Pewnie mnie zatrzyma. I powie, że nie mogę się dostać. Albo coś.
Stój, to jest Bakar. Czego tu chcesz, przybyszu?
Nie należę do nikogo.
Tego się trzymaj i...
Opowiedz mi coś o mieście.
Nieczęsto widujemy tu obcy. Znajdź Ashnu.
Aż no.
Jak tam?
Niezbyt dobrze. Ci cholerni najeźdź. Udaj się do miasta i...
Silvio, jej. <sighs> Bakaresh. Będzie tutaj coś? No chociaż raczej tutaj nie powinno być przeciwników, bo jakby nie patrzeć, to jest ten teren miasta. Ale może uda mi się coś tutaj znaleźć do zabicia. O, widzę, że tutaj jest jakaś jaskinia. A skoro tutaj jest jaskinia, to może oznaczać dwie rzeczy. Że jaskinia jest po prostu, żeby sobie była, albo to, że jest quest z nią związany. Dobra, będzie tutaj coś. Bo tak sobie latam wokoło tego miasta i nic nie widzę.
Dobra, wygląda na to, że tutaj nie spotkam żadnego przeciwnika. Więc wracam do tamtej jaskini. Możliwe, że tam coś będzie ciekawego. Albo zabójczego. Albo ciekawie zabójczego. Dobra. W sumie chyba mam sporo tych. Mam dużo tych. Korzeń leczniczy mnie nie interesuje. Dobra, widzę, że mam dużo magicznych korzeni. Więc sobie kilka zjem. Żeby nie tracić mikstur, które mi się bardziej przydadzą później. Dobra, jeszcze 3. 2. No i ostatnia. Ostatni korzeń. F5. I wbijamy na imprezę do tej jaskini. Oczywiście bez zaproszenia, bo będzie nigdy nie potrzebował zaproszenia, żeby gdzieś się wbić. Nic tutaj nie ma? Serio? Ja byłem przygotowany na jakąś walkę. A tu dupcia.
Potrzebuję odpowiedniego klucza.
A, Sigmor. Kufer Sigmora. Domyślam się, że nie zadziała otwieranie zamków. Ale mogę spróbować. Mam ich dużo, więc...
Niemożliwe.
A? Tak jest. Dobra, czyli wiem, że tutaj jest jego kufer i będę musiał tutaj wrócić, jak go pobiję. Bo skoro mu jego kuferek... Skoro ma kuferek, to pewnie ma w nim też coś cennego. A mi się trochę złota przyda. Nie ukrywam. Ech. Ja pindolę. To jest jakaś masakra. Ten Bakaresh. Ogólnie miasta Warantu są przegięciem.
<laughs> W sumie nie wiem, ile mi nawet odcinków ta seria zajmie, bo z tego, co teraz widzę, to przynajmniej 300 odcinków będzie. 300? No, co najmniej 300 odcinków. Dobra. Weszliśmy do tej części miasta. Co prawda... Nie widzę tutaj na razie zbyt wielu osób. To jest ciekawe. No, jestem w Bakareszu. Ale nikogo nie widzę. Dobra. Tutaj jest Silvio. A, dobra, od razu dam questa.
Nazywam się Silvio. Trzymaj broń w pochwie tak długo, łapy przy sobie, a będzie się między...
Rozumiem.
I tego się
Co może...
To piękne, jeśli chcesz wejść do... A jeśli chcesz pogadać, uderz do Ashnu. Poza tym mogę ci...
Masz dla...
Chcesz Akrabor strzeże północnego wejścia. Od dłuższego czasu się nie... Przy okazji zajrzyj też do Benito.
Przysyła mnie Benito.
O czym donosi?
Oazę pod miastem z...
Cholera. Musimy Masz, to dla...
Okej. No dobra, dobra, to tak. To jest krokodyl. To krokodylem się nie będę jeszcze zajmował. No, pozbieram sobie paczki z bronią od razu. Dobra, co my tu mamy? Tego nie ma, nie chcę otwierać.
Lepiej już sobie idź.
Tutaj jest jakiś niewolnik, tutaj też. Aldo.
Jestem Aldo. U mnie zawsze dostaniesz, a gdyby Beliar nie dotknął moich niewolników wyjątkowo. O co ci chodzi? O moich Możesz im dać nauczkę, ale...
Chodziło mi o te...
Ach, tak, oczywiście. Czytałem o nich w starej... Należały do kapłana pra... Ja również stanę się...
Rozejrzę.
Jeśli je dla mnie znajdzie.
Tak.
Jafar.
Witaj, jestem Jaff. Rzuć okiem na moje...
Pokaż.
To na pewno.
Nie. Jakieś śmieci. I ty mówisz, że masz najlepsze bronie. No właśnie wiedziałem. Beliar.
Beliarze.
Teraz to jest wiedza o starożytnej magii? Nie. Duża wiedza.
Daj mi...
Tak. Nie. What the fuck? To kto uczył błyskawicy? To jest magia Beliara.
Jesteśmy ludem wybranym. Bogactwo dla nas, władza dla Beliara. A jego królestwo nastanie i zadrżą ci, ku którym skieruje swój gniew. Więc zapłać złotem, bo inaczej zapłacisz krwią.
I Beliar poznał swojego Witaj w Bakaresh.
Tak na pewno.
Nazywam się Amu.
Mogę?
Opanowanie zaklęć i nie zamierzam cię uczyć.
I? Masz tu...
Tak, ale nie wejdziesz do świątyni.
A czego?
A jak sądzi? Szczegół?
Mhm.
Jesteśmy ludem wybranym.
Czyli muszę powykonywać trochę zadań.
Bogactwo dla nas, władza dla Beliara.
Stać!
A jego królestwo
Co muszę zrobić?
Wejdziesz tylko w...
nastanie i zadrżą ci, ku którym skieruje swój gniew.
Mhm.
Więc zapłać złotem, bo inaczej zapłacisz krwią.
Dobra, czyli tutaj jest ta świątynia.
Beliar nie zna litości. Dla słabych nie ma zmiłowania,
Hernando.
Hej, hej, ty!
tylko ból i śmierć.
Czego chcesz?
Wyglądasz na takiego,
Ale ci z was, którzy obracają pieniądzem, muszą płacić daninę.
powinieneś wiedzieć.
Bo czymże jest złoto w obliczu
Walczą u nas asasyni, którzy zasłużyli.
A za...
nieuchronnego gniewu Beliara?
Każda walka kosztuje.
Gdy jego gniew sięgnie
Jaki?
Ach, mam pierwszy z nich.
zenitu, będzie za późno.
To prawdziwy twardziel i lubi powoli wykańczać swoje ofiary.
Wtedy wasze modlitwy nie zostaną wysłuchane.
Następny to Ahmed I na koniec nasz mistrz w swojej karierze.
Tylko my, czarni magowie, wiemy, jak ubłagać jego gniew.
O, czyli mogę walczyć, spoko.
Chronimy was, używamy naszej mocy, by zachować was przed jego gniewem.
Hej, chcesz czas na...
Jestem
On zgniecie swych
Znasz?
Jestem mistrzem różnych stylów.
wrogów, wynagrodzi nas, bo jesteśmy jego ludem, my
Mhm.
Od czasu tej afery z trollami.
asasyni. Jesteśmy ludem
Trollami.
Ta.
wybranym.
Amu to I faktycznie, widowisko było przed.
Bogactwo dla nas, władza dla Beliara. A jego królestwo nastanie.
No dobra, <laughs> w tym odcinku to myślę, że będzie na tyle.
Którym skieruje. Więc
Ja będę żegnał się i w ogóle nie na rano.
inaczej zapłacisz krwią.
Bye bye. O. Kupiec.
Pokaż.
Dobra, nara.
Wynocha sprzed...